Nie pisz tyle do tej dziewczyny. Wysłałeś jedną wiadomość, ona na razie nie odpisała. Poczekaj, nie wysyłaj kolejnych wiadomości. A jak postępuje większość z Was? Wysyłacie drugą wiadomość, po godzinie kolejną i kolejną i kolejną. Później ona chwyta telefon i łapie się za głowę, bo widzi, z jakim mężczyzną ma do czynienia. Z mężczyzną, który nie potrafi wytrzymać kilku godzin, bo już się cały w środku trzęsie. Dlaczego ona jemu nie odpisuje? Panowie, wiem, jestem brutalny, ale mówię to Wam po to, aby Wam pomóc. Poczekajcie, dajcie dziewczynie wrócić do Was z wiadomością, nawet gdyby to miało trwać parę godzin, paręnaście godzin albo nawet kilka dni. Jeżeli to jest dziewczyna, z którą dopiero zaczęliście pisać albo dopiero zaczęliście się spotykać, dajcie jej więcej przestrzeni. Wy również macie prawo mieć przestrzeń dla siebie i możecie odpisać jej w swoim czasie. Przemyślcie te słowa. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia.